Dobra. Jedziemy dalej, bo coś nam się ostatnio zacięło z kolejnymi liścikami. Na szczęście ładna pogoda jest. To tak można sobie chodzić. Gorzej jak pada, pewnie jest lipa. No ale cóż, damy sobie radę. Na razie cieszmy się z ładnej pogody. Coś tam oczywiście kogoś nie było, więc musimy dać awizo. Tutaj mamy taką ładną listonoszkę na hajs. Oczywiście auto się zamkło, a to chwilę trzeba włączać. To też masakra jest jakaś. Teraz tak, to musimy zostawić, bo tego nie wbiliśmy. Okej. Tutaj nam dała pani list, żebyśmy jej wysłali. I tu mamy jedno awizo, okej. A to musimy jechać dalej. Na dół. To pojedziemy. Mógłbym tam iść z buta, ale no za kij wafel mi się nie chce. Za daleko. Wow. Dobra, niech chwilę będzie tu. I go. Po jednego lista tam trzeba jechać, masakra. A paskudna droga, jak nie wiem. Już jest 9:00. Miałem 75 listów, a jeszcze mam 60, czyli w sumie godzinę, a ja zrobiłem dopiero tam 12 czy 13 listów, także bardzo, bardzo lipnie. To wygląda ciekawe, na którą skończymy. No tutaj coś jest szajski ten uchwyt. Bo cały czas coś spada. Okej. Mamy to. Do kolejnego trzeba teraz dostarczyć. Dobrze, że no niby nie polecone, także lipa, bo przyjechałem tu, a polecone się nie zmienią. Tu. Tu.
Dobry.
Do opakowania. Dziękuję.
Proszę bardzo. Szybko poszło, bo to bez podpisiku to taki to szybki. Teraz idziemy po resztę. Teraz już dalej. Jak już to zrobimy, no to już będziemy zaczynać naszą zwykłą trasę z listami poleconymi, bo teraz robię takie, co są gdzieś oddalone bez sensu. Są bez sensu oddalone. I co tutaj mamy? Teraz 68, dobra. Okej. Słuchajcie, zawsze mnie zastanawiało, jak to wygląda praca listonosza, ile chodzą kilometrów, ile zarabiają. Także będziemy tutaj robić sobie takie właśnie live'y z listonosza, albo czasami też z Ubera lub Glovo, zależy na co tam będę miał w dany dzień ochotę coś sobie porobić. W sumie te aplikacje to mam tam w miarę wszystkie, także z tym to akurat problemu nie ma. Paskudna droga tutaj jest, jak nie wiem. Dobra, dojechaliśmy na pierwsze miejsce. No tutaj w sumie mamy tylko jedną rzecz też znowu, także bez szału. A potem dopiero zaczniemy robić te nasze wszystkie. To, co musimy. Także na razie trzeba wyłączyć furkę i zobaczyć, czy ktoś będzie tutaj. Aj. Dobrze, że mamy kody do klatek. Bo jakby nie było kodów do klatek, to ciężko, ciężko.
Paczuszki idą, czekają na odbiorcę. Tu mamy dwie, więc lepiej, żeby ktoś był. Czekamy. Dzień dobry, poczta. Dziękuję. I proszę, mamy osobę odpowiedzialną za to zamieszanie. 21, drugie, trzecie piętro bym stawiał. Także lecimy na trzecie, no to raczej jest trzecie. Winda, weszliśmy z tej, a wyjdziemy z tej. W tych nowych blokach tak dziwnie porobili.
Piętro trzecie.